Kochani, więc tak, chciałbym wam powiedzieć o takim słowie krótkim proroczym, co otrzymałem, o chwastach w sercu. O chwastach. O co chodzi? Chodzi o to, że wczoraj od rana do południa prawie żeśmy ogarniali nasz ogródek i było tam bardzo dużo chwastów. I kiedy zrywałem te chwasty, przyszło mi słowo pańskie. <laughs> Tak jak Jezusowi o owcach, tak mi o chwastach. I teraz o co chodzi? Chwast to co to jest? To jest nazwa rośliny niechcianej na danym terenie, prawda? Czyli chwast, terenem, Jezus mówi, glebą jest twoje serce. Czyli terenem na twoim sercu, gdzie coś jest niechcianego, czego ty nie chcesz, jest chwast. Chwast jest takim czymś. I teraz musimy poznać specyfikę chwasta, żeby te chwasty z naszego trawnika szybko wydobywać, szybko je usuwać z korzeniem, tak? Żeby czasem te chwasty nie robiły tego, co robią, ok? I pamiętajcie, że każdy nowonarodzony człowiek, kiedy przychodzi do wspólnoty bądź jest częścią jakiejś rodziny, kiedy w ogóle się nowonarodził, zawsze jakieś chwasty będą się <laughs> pojawiać, więc to nie jest nic ani jakby nadzwyczajnego, po prostu trzeba je szybko wychwycić, sprecyzować, wyrwać ze swojego serca, żeby czasem nie niszczyły twojego życia, ok? I pamiętajcie, że te słowo prorocze jest do was, do nas. Czyli to się nie tyczy tam obok Maryśki z kiosku, tylko mnie. Więc mów to, ok, Tomek mówi do mnie. I teraz proroczo odbierz, gdzie to ciebie dotyka. Okej, to mnie dotyka. To mnie nie dotyka, ale to mnie dotyka. I to będzie to, gdzie Duch Święty chciałby, żebyś wyrwał chwasta. No. Więc tak, specyfika chwasta. Po pierwsze, chwast jest niepożądaną rośliną. Są to niepożądane, niechciane sposoby myślenia, którymi my się posługujemy. Więc tu jest temat bardzo szeroki. Ktoś ma depresję, ktoś się boi, ktoś w ogóle pije alkohol, ktoś to jak z wami rozmawiam, to wiecie. To się zaczyna od tego, że masz niepożądane myślenie. Ja na przykład kiedyś paliłem zioła dużo. Czy palenie zioła jest złe? Nie. Chodzi tutaj o to, że palenie zioła jest z jakiejś przyczyny. I ta przyczyna to chwast. Na przykład ja paliłem zioło dlatego, bo byłem bardzo smutnym człowiekiem i chciałem się rozweselić, więc sobie zapaliłem ziółko, żeby się lepiej poczuć. Innymi słowy, dlaczego Chrystus i modlitwa i krzyż nie dawał mi spełnienia siebie i poczucia, tylko zioło? Czyli zastąpiłem sobie ziołem Boga. I to jest chwast. I to jest system myślenia. I co to znaczy? Dlaczego się smucę? Skąd się bierze, że się smucę? No się smucę, bo... I tu musisz weryfikować. Smucę się, bo na przykład myślę o sobie, że się do niczego nie nadaje. Okej, a co mówi Bóg na ten temat? Bóg mówi tak: w imieniu Jezusa nadajesz się do wszystkiego. Wszystko, czego ręce twoje dotkną, będzie błogosławione. I co musisz zrobić? Jak wyrwać chwasta?
Wyrywasz chwasta tak. Precz diable w imieniu Jezusa. Ja się nadaję do czego to, co powiedział Bóg, więc ja mogę wszystko, wszystko mi wyjdzie, ponieważ Jezus tak powiedział. I wtedy wyrywasz tego chwasta i wiesz, co się dzieje wtedy? Wtedy zaczynasz być radosny, bo jak można się smucić, kiedy ty wierzysz, że się do wszystkiego nadajesz i wszystkiego, czego dotykają się twoje ręce, będzie błogosławione, a ty się smucisz. Nie no Boże, jest taki piękny dzień. Tak mnie kochasz. Jestem tak chciana. Jestem tak niesamowita. Nie no, tak się nie dzieje. Kiedy człowiek jest taki padnięty? Kiedy przez myśl przechodzą ci różne chwasty. Rosną takie, kurde. Najgorsze jest to, że chwasty rosną najszybciej <laughs> z upraw. Najszybciej, one są najszybsze. Szybko wzrastają. Takiego chwasta mieliśmy takiego na pół metra. Trawnik i tu taki skurczybyk. Myśli te szybko infekują głowę. Ja wierzę, że Bóg mnie kocha, a później myśl, nie nadajesz się. O, ja chyba się nie nadaję. No nie, wyrwij chwasta. Pamiętaj, chwast ma słabe korzenie. To nie jest tak jak różne rośliny, że tam długo wrastają w ziemię. Wiesz, drzewo zanim ci wrośnie, to ono w ogóle musi najpierw korzenie. I ze Słowem Bożym jest to samo. Najpierw idzie w dół, więc jak rozpoznać chwasta? Jest taka osoba, ja ją nazwę chwastem. Są też osoby chwasty. Biblia mówi wilki, ja powiem chwasty. To są tacy ludzie, którzy od razu uzdrowienia, uwolnienia, od razu wszystko ekspresyjne, wszystko widać. A później w depresji, alkohol, kościoły rozwalają, nie mają korzenia. Słowo Boże zawsze zaczyna się od tego, że ci robi tak jak w naturze. Jak drzewo posadzisz, to nie rośnie ci od razu wielkie drzewo. Drzewo jak posadzisz, to ci najpierw w dół idzie. Tego nie widać. Dlatego Bóg jak w twoje życie wejdzie, to pierwsze co się dzieje, to w twoim sercu. Nie widać rzeczy na zewnątrz od razu. I to jest dobre. Dlatego ja mówię, i 6 lat później wyszedłem z depresji. <laughs> Bo 6 lat we mnie to szło i szło i szło i przedzierało się przez tą glebę, przez te kamienie, te chwasty wydzierałem, bo te chwasty takie szybkie. O, Bóg mnie kocha, alleluja, alleluja, bo dwie osoby uzdrowiłem, Bóg mnie kocha, już najarany, już emocje, już to, a później znowu coś mi nie wyszło i znowu depresja, znowu koniec. Ja mówię, to jak ja wierzę, to czy nie wierzę, co mnie stymuluje? Raz mnie stymulowało to, że uzdrawiam chorych, raz mnie stymulowało marihuana, raz mnie stymulowało co? Służba dla Boga. A co jak będziesz siedział w domu i oglądał telewizor? Nie masz stymulantów. I co wtedy się z tobą dzieje? Nie masz jeszcze korzenia. Pamiętajcie, kochani, jesteście większość z was młodych w wierze. Do dołu to rośnie, nie w górę. Do dołu. Długo. Maraton, nie sprint. Nie bądź taki niecierpliwy.
Karm się Słowem Bożym. Wyrywaj chwasty. Właśnie chwasty to są takie sprinterzy. Mało korzonka, już do góry. Dlatego później im większy chwast, tym bardziej go tylko podkopiesz, tak chlup. Weź drzewo podkop i je wyrwij. A Jezus mówi, wy jesteście jak dęby. Twoja tożsamość to dąb. To drzewo jest. Bóg mi kiedyś powiedział w wizji, Tomek, wiesz dlaczego takie rzeczy przeżywasz? Wiesz dlaczego tak głęboko wchodzę w ciebie? Bo ty jesteś sekwoja. Nie powiedział do mnie dąb, on powiedział sekwoja. A ja mówię, co to sekwoja? Ja patrzę sobie, najwyższe drzewo na świecie, sekwoja. <laughs> Mówię, o, będzie grubo. <laughs> No i się dzieje. Dlaczego? Bo jam sekwoja. Ja nie wiem, kim ty jesteś, jakim drzewem. Ale każde drzewo musi najpierw zapuścić korzeń w dół. Głęboko w Słowo Boże musisz wejść. Tak głęboko, że ci zryje to banie. Że ty będziesz myślał jak Bóg, czuł jak Bóg, funkcjonował jak sam Bóg. Więc wtedy jaka depresja, jakie poniżanie się. To wszystko jest w twojej głowie. Pamiętaj, czytasz rzeczywistość tak, jak sobie ubzdurałeś w twojej własnej bańce. No taka jest prawda. Nie czytasz rzeczywistości, jaka ona jest. Czytasz rzeczywistość tak, jak ty ją widzisz. To jest bardzo ważne. Dlatego jest tak wiele nieporozumień. Bo każdy czyta rzeczywistość wedle duszy, którą jak ma ułożoną. I oczywiście tam mogą być demony, tam może być coś, ale one się opierają, te demony, na systemie myślenia. Więc wyrwij chwasta. Amen? Wyrywamy chwasta, kochani? Więc chwast jest niepożądany. Chwast jest dziki. Dzikusy to chwasty. Ja kiedyś miałem po 6 latach, miałem sen, że w końcu wychodzę z dziczy. 6 lat w Nowonarodzeniu mi to zajęło. Niby byłem we wspólnocie, ale byłem dzikus. Wszystko po swojemu, nie słuchałem się autorytetów. Tu oczywiście poraniony jakieś to dziki człowiek. Dziki jest w buszu. Dziki człowiek to jest silna, samotna, niezależna jednostka. Silna, samotna, niezależna jednostka. Dzicy ludzie są często przedsiębiorcami. Oni założą ci biznes jednoosobowy, ale nie założą ci korporacji wielkiej, bo nie umieją współpracować z ludźmi. Mają lęk przed bliską relacją. Są dzicy. Z tej dziczy potrzebujesz wyjść. Chwasty są dzikie. Rośliny uprawne czy coś, one są razem. Razem. Dlatego Jezus mówił o owcach, a nie o wilkach, nie? O stadnych zwierzętach. Bo Duch Święty jest jakby stadny. I dlatego my budujemy wspólnotę. Ja nie wierzę w dzikich chrześcijan w domu przez YouTube'a słuchających moje nauczania. Ja w to nie wierzę. Ja wierzę, że tak można zacząć, ale ja nie wierzę, że tak można żyć. I ludzie mówią, to co mam zrobić? Przeprowadź się. <laughs> Co masz za problem? Ten z Bydgoszczy. No problem. Przeprowadź się. Zależy ci, to się przeprowadź. Proste. To jest tak proste. Nie, nie mogę. Jak nie możesz? No bo co? No bo co? I sobie chwasta. Opowiedz mi o tym chwaście teraz. Opowiedz mi o tym chwaście.
Chwasty także szybko się przystosowują. Słuchajcie, są to osoby często, bo teraz pamiętajcie, że jak my myślimy, tak my się zachowujemy. Czyli tak, że można poznać osobę, czy jest w trybie takiego chwasta i po tym, jak ona się zachowuje, bo takie ma myśli. Tego typu osoby, one bardzo szybko się przystosowują do otoczenia. Wiecie, co one robią? Na przykład raz spotkałem taką osobę, no, jak mi opowiadał, w kościele, jak obserwowałem ją, pierwszy raz była w ogóle na spotkaniu wspólnoty, podnosiła ręce, wszystko. Ja później mówię, ej, ale jak to z tobą jest? Ty jeszcze życia nie oddajesz Jezusowi, a ty już tam w ogóle, ja bym nie rozpoznał na zewnątrz, że ty jesteś inny. No mówi, no bo jak tak wszyscy podnosili, to ja też, jak tak wszyscy, tak fajnie się skakało, to ja też skakałem. Ja mówię, no ale przeżywasz to? No nie, no fajnie się skacze, jak na imprezie. Ja mówię, aha, okej. Mówię, chwast. Tak samo robił wszystko, jak cała wspólnota, ale w sercu tego nie miał. I do dzisiaj ma problemy z wiarą. Minęło już 6 lat od tej rozmowy naszej. Nie zechciał, żeby to weszło mu głęboko w serce, żeby poznać Boga, poznać ludzi, poznać prawidła. Tylko skacze jak skaczą, <laughs> tańczy jak tańczą, stoi jak stoją. Chwast. Nie bądź jak chwast. Nie przystosowuj się do otoczenia. Bądź sobą. Pozwól, żeby to w sercu zagrało. Niech to w sercu ci głęboko wejdzie. Dlatego mnie często ludzie też uważali za chwasta, bo ja też szybko rosłem. No i w pewnych rzeczach pewnie mieli rację. Bo dopiero po 6 latach we mnie ugruntowały się pewne prawidła. Dlatego Biblia mówi, nie wpuszczaj do służby dopiero co nowonarodzonych. Niech cię ręka boska broni, żeby kogoś ustanawiać pastorem, ewangelistą, nie mówię o jakichś pomocowych rzeczach. To od razu, ale jakimś kimś w urzędzie, bo go zmiecie diabeł, bo wam się tak wydaje, może niektórym z was, że o, ten Tomek se stoi przed kamerą i se tylko gada. To nie tak tylko jest. Tu są siły demoniczne, naciski duchowe, tu są rzeczy, których wam nie wytłumaczę, bo to nie ma sensu na to, ale rozumiecie, to nie jest tak. Spróbujcie sobie uzdrawiać chorych publicznie, zobaczycie, jak się będziecie czuli przez pierwsze dni. Będziecie w stresie, będziecie chodzić do kibla. Ja to wszystko przeżywałem i teraz w doświadczeniu, jak zacząłem to robić przez 10 już lat, czy 12 nawet już lat, te doświadczenie nabyte pozwoliło mi wzrosnąć w tym. I teraz dlatego na przykład się nie boję ogarnąć takiego spotkania. Dlatego doświadczenia nie ominiecie. Dlatego nie bądźcie jak chwasty, że za szybko do służby. Pewna osoba ostatnio chciała szybko zostać jakimś pastorem, liderem, czy ogólnie, no to chwasta trzeba było usunąć, więc i usunąłem ją ze wspólnoty. Taką osobę, bo nie szło z nią się dogadać, nie? Bo po prostu za szybko, za szybko, za szybko, chwast, urósł chwast. Nie tak, kochani. Głęboko. Idziemy głęboko.
Chwasty także są trujące. Często osoby typu chwast zatruwają przestrzeń. Spotyka się jedna z drugą i plotkują. A jesteście narodzone na nowo? Tak, ale my się tak lubimy użalać nad sobą. <laughs> Wiecie, ludzie o różnych rzeczach rozmawiają, a rzadko o Bogu. <laughs> Spotyka się grupa, raz mieliśmy takie proroctwo kiedyś, bardzo kiedyś, kiedyś dawno, z 8 lat temu czy 7, że pamiętajcie, kochani, Kościół to nie grupa wzajemnej adoracji. Bo wiesz, bo my żeśmy się tak często spotykali na jakichś kawkach i kawka nie ma nic sobie złego. Ale jak jest tylko kawka i gadanie o pierdołach i użalanie się nad sobą i gadanie, jak to w życiu masz źle, no to hello, nie z tej perspektywy mówimy w ogóle o życiu naszym. Co nam to dawało? No nic. Zrobiliśmy kolejny klubik wzajemnej adoracji i nazwaliśmy go Kościołem. Dobrze, że to trwało chwilkę i po prostu żeśmy weszli w budowanie siebie. Tak, mamy rozmawiać o życiu, mamy wzrastać, ale robimy to z perspektywy nieba. Czyli co mówi słowo? Tak, poroniłam, co mówi słowo? Mam depresję, co mówi słowo? Nie, w biznesie coś, co mówi słowo? Okej, jak z tego wychodzimy? Modlimy się, działamy. Dawaj, dawaj. Mamy rozmawiać o życiu, nie tylko jaki jest Bóg i tak dalej, ale mamy rozmawiać z perspektywy nieba. A nie, że się schadzamy i później masz takie chwasty wokoło siebie i się dziwisz, że ci w życiu nie idzie. Bo masz trzy chwasty, trują ci życie, a ty chodzisz taki struty i nie wiesz, dlaczego nie masz, bo masz złe relacje z nie tymi ludźmi, co trzeba, sobie poukładałeś życie. Dlatego Biblia mówi, kto się przyjaźni ze światem, jest przeklęty. Tak mówi Biblia. Przyjaźnić się ze światem nie znaczy, że nie możesz mieć kolegów. Przyjaźń to jest głęboka więź ludzi, która powoduje, że ty bierzesz od tych ludzi rady. Wiesz, od przyjaciela się bierze rady, prawda? Więc Biblia mówi, kto polega na świecie, bierze rady od świata, jest przeklęty. I później ludzie do mnie, chrześcijanie, mówią, no Tomek, dlaczego mi nie wychodzi w życiu? Ja mówię, opowiedz mi o swoich znajomych. Mam takiego przyjaciela, takiego, a nawrócony, no nie, no ale tak doradza. Ja mówię, co doradza? To i weź w ogóle. Ale to muszę, no nie musisz. Ale jak chcesz mieć sukces, to musisz. Puść to. Po co ci to? Nie chcę cię nawrócić? Nie chcę. Mówiłeś mu o Jezusie, mówiłem 25 tysięcy razy. Nie szanuję Jezusa, nie szanuję ciebie. To jest proste, ale On mnie szanuje, nie szanuje. Jakby szanował ciebie, to by szanował Jezusa. W tobie. Proste, to jest dla mnie proste. Jezus powiedział, stracicie, ale zyskacie 100 razy więcej w królestwie. Wierzysz w to? Nie. Ja uwierzyłem, że zyskam w królestwie 100 razy więcej znajomych, przyjaciół, matki, babki i tak dalej. Rozumiecie to? To mówi Biblia. Jezus tak o tym mówi. Nie bój się. Jezus powiedział, co On powiedział? Najpierw powołałem ciebie, byś burzył, a później byś budował. Żeby coś zbudować, musisz najpierw zburzyć to stare. Więc musisz zburzyć starą ideologię, stare podejście do znajomości, stare podejście do przyjaźni, stare podejście do depresji, stare... A bo mi tak powiedziano, a co mnie to obchodzi? Mówi, co mówi słowo? Co mówi słowo? Co mówi słowo na temat października, że grypa panuje? Co mówi słowo na temat kowida? Co mówi słowo, słowo, co mówi słowo? I co wtedy robisz? Stosujesz i działa.
Zawsze, kochani, działa. Wtedy wyczuwasz fałsz z daleka. Kontrahenta fałszywego wyczujesz z daleka, fałszywe rzeczy. Albo jak nie wyczujesz, to bardzo szybko to się tnie. Ja zauważyłem, że u mnie to bardzo szybko to się tnie. Szybko. Takie coś, co nie miało być jakby ten. Niektóre chwasty są żywicielami dla grzybów, bakterii i szkodników. Czyli myślenie typu chwast będzie przyciągać demony do twojego życia, które ciebie później zrujnują. Nie nadaję się, nic nie umiem, nie podejmuję zatem decyzji, żeby wziąć tą ofertę, która przyszła, a później nie mam pieniędzy i modlę się do Boga, żeby dał mi więcej, a później dalej to nie przychodzi, bo mam takie myśli, bo nie decyduję i później jest, dlaczego Boże nie działasz? Okej? Albo myśl typu, wiesz, nie wiem, weźcie tam sobie wszystko, bo tego jest tak dużo. Przemęczony jestem, zmęczony. Ja potrafiłem pracować po 12 godzin dziennie przy pomidorach, gdzie padałem na twarz, bo fizjologicznie moje plecy już odmawiały mi posłuszeństwa, że nie mogłem tlenu złapać, a i tak czy jak nie czułem się zmęczony. Kiedy narodzisz się na nowo, jest takie coś dziwnego w tobie. Słuchajcie, ludzie chorzy czują się zmęczeni nawet kiedy wypoczną. Zauważyłeś to? Oni ciągle by wypoczywali. Ja rozumiem też fizjologiczne zmęczenie, dlatego nawet dzisiaj pospałem sobie w końcu do 7, bo tak wstaję o 5 i idę na siłownię od razu, więc wstałem sobie o 7 czy o 8 i później jeszcze o 10 jeszcze raz się położyłem, bo tak czułem się fizjologicznie zmęczony i mówię nie, jeszcze leżę. I tak leżałem po prostu ten jeden dzień sabatu. A tak wstaję normalnie o 5, idę na siłownię o 5:15, o 6:30 jestem gotowy, lecę na remonty do 15, o 15 tu i jeszcze tu Słowo Boże nagram przy okazji, tu jeszcze tu kamera, tu tamto i służba się jeszcze kręci, jeszcze rozmowy duszpasterskie do wieczora, jeszcze z żoną, jeszcze ogarnąć sklepy, jeszcze to, jeszcze wszystko można. Nie wmawiaj sobie, że jesteś zmęczony, to demony. Oczywiście rozumiem fizjologiczne zmęczenie, nie przemęczcie się, ale nie o to mi tutaj chodzi, prawda? O której wstajecie, że tak się śmiejecie? <laughs> Nie mówcie lepiej. <laughs> No, o 3:30. <laughs> O, fajnie, fajnie. Więc naprawdę, kochani, ja wam życzę wszystkiego najlepszego, ale pamiętajcie, że żeby nasze życie miało ten sukces, należy dbać o pole swojego serca, czyli dbać o to, że zobaczysz, że chwasty gdzieś rosną, czyli myśli, które są niezgodne z Biblią, niezgodne z tym, co mówi o tobie Bóg. Wszystko na bieżąco musisz z korzeniem wyrywać, a nie o tym rozmyślać i o tym i chodzić i cię to truje.
Zauważ sobie, gdzie przynosisz złe owoce. Zauważ sobie, gdzie coś nie działa. Zauważ sobie, gdzie, bo to boli. Więc od razu to widzisz, co nie działa w moim życiu, a co działa. I tam pomyśl sobie, a co mówi na ten temat Bóg? I najprawdopodobniej możesz albo o tym w ogóle nie wiedzieć, a jak wiesz i świadomie to robisz, no to po prostu pokutuj. Opamiętaj się. Przestań to robić. Bo jeżeli masz świadomość, wiesz, a nie stosujesz, tym gorzej dla ciebie. A ja wiem, Tomek, że Bóg mnie kocha, ale dalej mam depresję. Dlaczego masz tą depresję? Dlaczego ciągle wierzysz, że się nie nadajesz, chociaż wiesz, że Bóg mówi, że się nadajesz? Dlaczego chcesz do cholery wierzyć w to, że się nie nadajesz? Co to w ogóle jest? Zaufaj Bogu. Nie bój się. No bo ja... Nie ma no bo ja. Nie ma no bo. Musi to w tobie umrzeć. Wyrwij chwasta z korzeniem. Nie tnij chwasta. Wyrwij chwasta. Jak utniesz chwasta, wyrośnie jeszcze gorszy. Musisz go do korzenia. Czasami trzeba się z nim pobawić. Czasami trzeba nim pokręcić. Weź te myśli, nie bagatelizuj ich i wyrywaj wszystkie jak leci. Nie szukaj, gdzie mam zaburzenie, bo to jest drugi aspekt. Gdzie mam zaburzenie, Panie Jezu? I szukają w jakimś wszechświecie pozamaterialnym. Nie! Zobacz, co cię boli. Wiesz, jak palec boli, tak jak dzisiaj mówiliśmy, no to od razu czujesz, nie? O kurde, ale boli. I teraz tylko czujesz tylko ten palec. Już wiesz, już to, że całe ciało funkcjonuje prawidłowo, to nieważne. Ważne, że ten palec boli. Czyli, jeżeli coś u ciebie w życiu nie działa, od razu wiesz, o co chodzi. Czyli jak się sam siebie zapytasz, co tam myślisz, od razu wiesz, jakie to są myśli. Czyli teraz skonfrontuj to ze słowem i teraz zapytaj sam siebie, czemu ja do cholery dalej w nie wierzę? <laughs> I przestań. I od tego zaczyna się twój sukces. Amen? Znaczy, zgadzam się, okej. Okej, to tyle, kochani, myślę, nie ma co tutaj. Powyrywajmy chwasty z naszego serca. Oczyśćmy pole Boże. Pamiętajcie, że chwasty i tak czy siak będą wyrastać w waszym życiu co jakiś czas, więc plewcie te pole cały czas, ale to zależy też od jakości uprawy i tak dalej. Więc jak będziecie przebywać w Słowie Bożym, jak będziecie robić moje nauczania, jak będziecie w tym cały czas zaangażowani, to wtedy tych chwastów będzie coraz w twoim życiu mniej. Okej? Ale to nie jest tak, że jakby się wyzbędziesz do końca życia. Nie, po prostu ty będziesz tak silny, że będziesz mógł jednym strzałem wyrwać chwasta, a nie jakby go jeszcze podlewać. Bo on ładnie wygląda jak taki kwiatek, on jeszcze ma taki kwiateczek, on ma taki ładny chwaścik. Nie, to jest niepożądana uprawa. Czasami ładna. Są też chwasty pozytywne, bo one nie wszystkie działają negatywnie. One, pamiętaj, duszą, zabierają wodę otoczeniu, tlen, różne rzeczy zabierają otoczeniu, rozrost, dają cień i wtedy gniją niektóre trawy wokół chwastów, bo one są wyższe. Więc one zabierają ci. Nie toleruj chwastów. Walcz z nimi. Wejdź w tryb wojny dzisiaj. Ja jestem już spokojny, bo wygrałem, tak? Ty też wygrałeś w Chrystusie. Ale wejdź w duszy swojej w tryb wojny z chwastami dziś. Nie pozwól im jakby twojego życia już. Nie mów, że taki jesteś. Ja tak choruję, bo tak mam. Ja jestem taki słaby, bo taki się urodziłem. A co mnie obchodzi, że się taki urodziłeś? Bóg ci daje nowe DNA. Narodziłeś się na nowo. Bóg mówi, nie będziesz chorować. Uwierz w absurdalne rzeczy.
O to cię dzisiaj proszę. W imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Uwierz w absurd. To się nazywa wiara. Uwierz, że się nadajesz. Ja nie mam takiego umysłu. Kto ci to nawmawiał? Kto ci to powiedział? Uwierz we wszystko, co możesz uwierzyć i czyń kroki adekwatne. Amen.